Nagrywam.
Witajcie. Dzisiaj spotykamy się na nocnym urbeksie w miejscu, gdzie znajdują się ruiny, pozostałości ostatniej wsi warszawskiego Mokotowa. Jestem Ramzes na tym urbeksie i towarzyszy mi jedna osoba. Zgadnijcie kto. Nie zgadniecie. Kto jest ze mną? Daj kamerę.
Siema, to ja, Crispy.
Crispy wrócił na kanał, przynajmniej na teraz, bo ma dużo lekcji, dużo pracy, dużo zajęć i nie zawsze ma czas nagrywać.
No.
Ale teraz z okazji świąt mamy trochę czasu.
Hmm. Jak świąt Nowego Roku.
No ale święta no i Nowy Rok to prawie to samo.
Tam.
No pewnie, że tak.
Święta się nie strzela petardami. A, a, no i co?
A już nie ma petard i dobrze, chodźmy.
To nie, wcale.
Więc słyszę, słyszę.
Nie słyszysz?
Jesteśmy teraz pośród dzikich chaszczy na Mokotowie, w, w parku, który nazywa się Arkadia. I tu w dawnych czasach była ostatnia wieś, otoczona ze wszystkich stron.
Sorry, że przer- sorry, że ci przerwę, ale kto wie, gdzie to jest, to wie.
A kto nie wie, to nie wie.
No.
Zgadza się.
Prosto.
Więc była tu wieś. I jeszcze jak ja byłem dzieckiem, to pamiętam, że te chałupy były zamieszkałe. Zamieszkane. A teraz są puste i przyszliśmy je odwiedzić. Znam to miejsce jak własną kieszeń, bo ja tu się wychowałem. Ale jednak,
A jak masz inne spodnie, to nie znasz swojej kieszeni. No i co? Jak masz nowe spodnie?
no to prawda.
A, no i co?
Ale ja lubię chodzić w moich starych spodniach. Uważaj, powalone drzewo tu leży. Trzymaj się mnie, bo tu można zabłądzić.
Mam latarkę w ręce, czego będziesz się widział.
Dobra, jesteśmy.
Telefonu z domu zapomniałem, więc nie zadzwoniłbym nawet.
Spoko.
Ole błoto tu jest, fu.
No trochę jest. To poczekaj, przejdziemy tędy.
Ty to mądry, bo masz wysokie buty. Fu.
A, no to będę starał się iść y, takimi suchymi, y, ale postaraj się iść dokładnie po moich śladach. Będę wybierał.
A nie da się, bo nic prawie nie widać.
Ej, masz latarkę, widać.
No też mam latarkę, ale nie widać.
Widzisz? To jest ten budynek.
Co to jest taki mały budynek?
No mówiłem ci, to jest pozostałość po dawnej wsi.
To tutaj chyba było wejście.
Trudno powiedzieć.
Tak.
Nie.
Nie wiem.
Czekaj.
Jezus, ale się...
Gdzieś tam strzelają.
O, widać to nawet.
Aha. Tak, tam gdzieś strzelają. Ale nieważne, skupmy się.
Obsrałem się za przeproszeniem.
Na urbeksie skupimy się.
Kurde.
Wejście. No Crispy, ja powinienem pierwszy wejść.
A, nie.
O. Tylko patrz pod nogi.
Nie będę tak szedł, patrz, Krzysiek. Ramzes, będę tak szedł.
Co? Patrz uważnie.
Z zamkniętymi oczami.
Świec, świeć, świeć sobie na dół. Patrz pod nogi. To jeszcze kilka lat temu było zamieszkane.
O! Ta ciekawe jak teraz przyjdzie. O, tam jest jakaś piwnica.
Gdzie?
Zobacz.
Oho.
Ale tam nie wchodzimy, może jak będzie dzień.
Nie no, czekaj. Faktycznie jest.
Ale to trzeba wejść tam, jak będzie więcej osób.
Poczekaj, na razie obejdziemy teren i zobaczymy.
Ale tu nie ma beczek żadnych normalnie.
Kiedyś mieszkali, ale już teraz nie. Hm.
Kurde, dostałem w papę.
Gałęzią.
No, przez ciebie. A.
No, wszystko przeze mnie.
E. Fu. Nie ma już tu nic.
Nie, tu już jest furtka, już jest wyjście z drugiej strony.
Ale długi urbex, nie? Ale długi urbex.
No nie. No malutki, tylko
A pomyśl sobie, gdyby to już się teraz skończyło.
no w ciągu dnia wygląda to niezbyt imponująco, ale w nocy naprawdę robi wrażenie.
Straszne.
Myślałem, że to padżonka, to
Jezus, fu, co to jest?
nie wiem.
Kupa trochę.
Może tak.
No weź no.
Czekaj.
Jaki pająk. No nie. Weź mnie tu nie zostawiaj.
Nie, ja muszę trochę odejść, żeby filmować z perspektywy.
Ja idę pierwszy. Dlatego mam broń w kieszeni. Będę tak wystrzeliwywał.
Dobrze, to pilnuj tej broni.
A chcesz wózek do domu?
Aha.
Jak będzie w Biedronce, nie będziemy musieli wózków wykupywać.
No. Widzisz, to jest płot. O. Poczekaj, zobaczymy, co jest w środku, w tej szopie.
O kurde. Aha, nie się tak.
O fu. Jeden wielki śmietnik. Uh, uh, uh. Nic ciekawego. Nie wchodzimy tam. Idziemy dalej.
Łapka!
Aha. Tak to trochę wyglądało.
Aha, to jest koniec, fajnie. Strasznie małe to jest.
No, poczekaj, to jeszcze nie koniec.
Ta, nie. Nie, tam raczej nie idziemy, nie chcę iść.
Nie? A co tam w ogóle jest?
Nie wiem, czego.
To jest taki budyneczek mały.
Nie, wolę raczej nie. Bo nie wiadomo, czy tam będzie jakiś pająk.
Czekaj.
O, tu jest pa pająk i co?
I tu kiedyś pamiętam, jak to było zamieszkałe.
A to są pająki.
Słyszysz, Crispy?
A?
To tu mieszkały, pilnowały tego terenu fajne dwa psy. Jeden z nich to był taki wyglądający jak wilk.
Come on.
Ale daj mi powiedzieć.
Okej. Tu jest pająk.
Co? Gdzie jest?
Tu.
A jaki fajny.
Drugi tam. O.
Poczekaj, muszę go sfilmować. Poczekaj, padżongu, nie ruszaj się. Jaki ładny.
No, a drugi?
I co ja zrobił, gdyby cię tak nagle w, do kamery skoczył?
Bym się wystraszył pewnie. Albo, albo powiedział, siema.
Sześć się pociągów nie boisz. Drugi tam, a trzeci tu.
Aha.
O, czekaj. Gdzie on jest?
Tu jeszcze.
No.
No, trochę ich jest.
No trzy.
Ale one są pożyteczne.
Nie.
Idziemy dalej.
O, jeszcze tutaj jeden jest. Tu się schowali.
Serio?
O, jeszcze jeden tam jest niżej.
O jest, schowany.
Jeszcze jeden. O, tu jest.
I ile padżongów.
Nie będzie go widać może na kamerze, widzisz?
Ha, dobra, wystarczy. Wszystkie podobne do siebie.
Okej, chcę go zobaczyć.
Idziemy dalej.
O, pan wyszedł jeden.
To go zostaw, niech sobie żyje.
O fu, ten jaki. O, idę.
Aha.
Ty oślepiło mnie przez chwilę.
Dobra, idziemy tu. Dalej.
A, tu jest droga już.
A, bo, bo to już ulica jest.
To małe takie coś.
No mówiłem ci, że małe. I tu, a, posłuchaj, daj mi powiedzieć coś, nie przerywaj mi.
Tu widziałem, zamknij ryj.
No tu ten teren, dokładnie pamiętam, jak pilnowały dwa psy. Jeden z nich to wyglądał jak wilk, ale był naprawdę mega podobny do wilka. I co, i co ciekawe, słuchaj, jak podchodziłem od drugiej strony parkanu do tego miejsca, to ten wilk podchodził tu i stawał na dwie łapy i przednią łapą opierał się w ten sposób i przyglądał mi się. Serio. Czasami miałem wrażenie, że to wilkołak, a nie wilk, a nie pies. Bo to mało kiedy zdarza się, żeby pies podchodził do takiego miejsca, stawał na dwóch łapach i opierał się tylko przednią łapą i patrzył mi się prosto w oczy. No, taki pies był.
A już był człowiek.
No wyuczony, ale naprawdę nie zachowywał się jak typowy pies. Tylko jak wilkołak.
A szczekał?
Szczekał, ale potem nie. Tylko stał i się patrzył. I tego psa bardzo mi szkoda było, bo żył na tym, nie wiem, te psy zniknęły i w ogóle ludzie stąd zniknęli i to zostało puste.
Gdzie on jest?
No i dlatego przyszliśmy obejrzeć to sobie. To jest taki, właściwie chyba tak, to jest taki nasz urbex.
To koniec już czy co?
Nasz, taki mini nasz urbex, twój i mój.
O, taki mini.
Poczekaj, jeszcze tam nie zaglądaliśmy.
No to jest to od drugiej strony, wiesz.
Tak, ale tam jest wyjście, czy nie? Nie, znaczy na upartego by się wyszło tędy, ale nie.
Można sobie coś rozebrać. Rozebrać.
Tak. Dobra, to chyba, poczekaj, jeszcze pozostaje nam piwnica.
Nie! Dzisiaj.
Nie?
Naprawdę nie.
Poczekaj, ja tylko tam zaświecę, zobaczymy.
Tak już to tylko w dzień. Jak będzie więcej osób.
No, chyba masz rację.
Może jutro.
O, tu jest ciemno, masakra.
Nie, to nie tu, to tu było.
Tak.
Być może to nie jest takie ciekawe. No rzeczywiście. To co, wchodzimy tam czy nie?
Dzisiaj?
Dzisiaj?
Nie.
No to jako, że jesteś dzieciakiem, to ja tu cię nie ciągnę. W takim razie w ciągu dnia więcej nas będzie, będzie można tu przyjść.
Dobra, chodź. Jezu, to mało tam.
Nie, to jakieś auto jedzie, tak. Dobra. No to wychodzimy z tego miejsca. I to byłoby chyba wszystko.
No.
Mało efektowne, ale fajne, co nie?
To zdjęcie na miniaturkę musimy zrobić.
Zdjęcie tak. Czekaj, jeszcze, jeszcze zobaczymy, czy od drugiej strony da się tam przez furtkę wejść. No pamiętam, jak ten y, budynek, ten domek taki był zamieszkany. Okay. To jest ten taki teren. Tu była kiedyś furtka.
To było?
Furtka, takie wejście.
A, usłyszałem w restauracji.
Nie, nie restauracja. O, tu jest furtka. O. Nie, zamknięto.
Ewidentnie ktoś zamknął na klucz.
Tak, ale to było... Czekaj. Hmm. No to wszystko, a to jest teren, w którym byliśmy. No dobra, to na razie kończymy. Może wrócimy tu w ciągu dnia, zbadać jakoś bardziej, chociaż chyba niewiele tu jest rzeczy do oglądania. Więc yy, podsumowując, przytrzymaj. Chcę powiedzieć, że to jest właśnie ostatnia na Mokotowie pozostałość po wsi, która była tu. Jeszcze do lat osiemdziesiątych te budynki, jeżeli tak można nazwać, te gospodarstwa były zamieszkane. Teraz już nie, zostały tylko ruinki, więc fajnie, że byliście z nami. Żegnamy się, do zobaczenia
Cześć, zostawcie subskrypcję, łapki w górę. Z dzwoneczkiem.
i do kolejnej, i z dzwoneczkiem, tak, i do kolejnej wyprawy. Pa, siema.